Zastanawiasz się, jakiego typu zadanie bardzo często pojawia się na egzaminie? Na pewno z działu liczby będziesz musiał umieć wykonywać działania na potęgach. Zadania wykorzystujące tę wiedzę pojawiły się i w roku 2021, i w 2022. Zapraszam Cię do szybkiej powtórki tego działu ze mną.
Ready.
Jestem nauczycielem i korepetytorem matematyki z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania mojego kanału, gdzie znajdziesz rozwiązania z egzaminu ósmoklasisty podzielone na poszczególne działy wraz z powtórką tych działów. Potęgowanie to wielokrotne mnożenie liczby przez siebie. Mnożoną liczbę nazywamy podstawą potęgi, to ta duża liczba zapisywana na dole, natomiast liczbę wskazującą, ile razy należy daną liczbę potęgowaną pomnożyć przez samą siebie, nazywamy wykładnikiem potęgi i jest to ta mała liczba zapisywana na górze. Na przykład a do kwadratu odczytujemy jako kwadrat liczby a i to znaczy, że dwa razy pomnożyliśmy a przez siebie, czyli mieliśmy a razy a. Natomiast a do trzeciej odczytujemy jako sześcian liczby a i to znaczy, że 3 razy mnożyliśmy a przez siebie, czyli a razy a razy a. Liczba ujemna podniesiona do potęgi parzystej to liczba dodatnia. Potęga parzysta to na przykład druga, czwarta, szósta, czyli to są takie liczby, które dzielą się przez 2. Czyli na przykład minus 5 do potęgi czwartej oznacza, że mnożymy minus 5 przez siebie 4 razy, da nam liczbę dodatnią, czyli 625. Wynika to z tego, że 4 minusy mnożone przez siebie dają nam plus, czyli w wyniku otrzymujemy liczbę dodatnią. Natomiast liczba ujemna podniesiona do potęgi nieparzystej to liczba ujemna. Potęga nieparzysta to na przykład pierwsza, trzecia, piąta, czyli to są takie liczby, które nie dzielą się przez 2. Czyli na przykład minus 5 do potęgi trzeciej, to znaczy, że mnożymy przez siebie minus 5 3 razy, da nam w wyniku minus 125, czyli liczbę ujemną, bo 3 minusy dają nam minus. Ale uwaga, jeżeli znak minus nie znajduje się w nawiasie, to znaczy, że my tego minusa do potęgi nie podnosimy i nie ma tu wtedy znaczenia, czy piątka jest podnoszona do potęgi trzeciej, czy jest podnoszona do potęgi czwartej. W wyniku otrzymujemy liczbę ujemną, bo minus do tej potęgi podnoszony nie jest. Każda liczba różna od zera podniesiona do potęgi zerowej daje nam 1, czyli to znaczy, że 3 do zerowej to będzie 1, minus 1 do zerowej to będzie 1, 1 ósma do zerowej to również będzie 1. Natomiast wynik działania 0 do potęgi zerowej nie jest jednoznaczny, ponieważ przyjmuje on dwie wartości 0 lub 1, ale to już wyższa matematyka, nie będziemy się tym zajmować. Natomiast 0 podniesione do innej dowolnej potęgi różnej od zera to jest 0, czyli na przykład 0 do trzeciej to jest 0 razy 0 razy 0, czyli 0. Podobnie 0 do szóstej to również będzie 0.
Dowolna liczba podnoszona do potęgi pierwszej równa jest samej sobie, czyli a do pierwszej to będzie a, 1 do pierwszej to będzie 1, minus 1 do pierwszej to będzie minus 1, 25 do pierwszej to będzie 25, minus 123 do pierwszej, minus 123 i jeszcze zostało nam 0, 0 do pierwszej to jest po prostu 0. Działania na potęgach o tym samym wykładniku. Jeżeli chcemy pomnożyć przez siebie dwie liczby o tym samym wykładniku, czyli potędze, a różnych podstawach, to potęgę przepisujemy bez zmian, a podstawy bierzemy do jednego nawiasu i mnożymy przez siebie. Czyli na przykład 3 do piątej razy 2 do potęgi piątej mamy różne podstawy, te same wykładniki. Podstawy bierzemy do jednego nawiasu. Wykładnik przypisujemy bez zmian. 3 razy 2 to jest 6, czyli będziemy mieć 6 do piątej. Albo mamy 3 do czwartej razy 2 do czwartej razy minus 5 do czwartej. Różne podstawy, ten sam wykładnik, czyli podstawy bierzemy do jednego nawiasu i mnożymy, a wykładnik przypisujemy bez zmian. 3 razy 2 to jest 6, razy minus 5 będzie minus 30, dlatego że liczba dodatnia pomnożona przez liczbę ujemną daje nam liczbę ujemną. Podobnie, jeżeli chcemy podzielić przez siebie dwie liczby o tym samym wykładniku, a różnych podstawach, to wykładnik, czyli potęgę przepisujemy bez zmian, a podstawy bierzemy do jednego nawiasu i dzielimy przez siebie. Czyli na przykład 6 do piątej dzielone przez 2 do piątej, ponieważ mamy różne podstawy, a ten sam wykładnik, to podstawy bierzemy do jednego nawiasu i dzielimy przez siebie. Wykładnik przypisujemy bez zmian. 6 dzielone przez 2 to 3, czyli mamy 3 do piątej. I tutaj mamy jeszcze jeden przykład, czyli tym razem mamy te same podstawy i te same wykładniki, ale to również nie przeszkadza nam, żeby wziąć podstawy do jednego nawiasu, wykładnik przypisać bez zmian, podstawy dzielimy przez siebie, czyli 6 dzielone przez 6 to jest 1, a 1 do piątej to jest 1 razy 1 razy 1 razy 1 razy 1, czyli 1. Tutaj oczywiście moglibyśmy od razu skrócić 6 do piątej z 6 do piątej i otrzymalibyśmy 1, ale jeżeli chcemy zastosować tutaj ten wzór, to możemy to zrobić właśnie w ten sposób. Przypomnijmy sobie teraz działania na potęgach o tej samej podstawie. Jeżeli mamy te same podstawy, czyli liczby podnoszone do potęgi, to działamy na wykładnikach, czyli potęgach. Jeżeli mnożymy dwie liczby o tych samych podstawach, a różnych wykładnikach, to to, co na dole, czyli podstawę, przypisujemy bez zmian, a to, co na górze, czyli wykładnik, dodajemy. Czyli 2 do czwartej razy 2 do ósmej, te same podstawy, czyli przypisujemy bez zmian, natomiast wykładniki dodajemy. 4 dodać 8 to będzie 12, czyli mamy 2 do 12. Podobnie tutaj Mnożymy dwie liczby o tych samych podstawach, a różnych wykładnikach. Tu, jeżeli nie ma wykładnika, to w domyśle oznacza, że mamy 5 podnoszone do potęgi pierwszej. I ponownie piątkę przypisujemy bez zmian, a wykładnik dodajemy, czyli potęgę dodajemy 1 dodać 6, to będzie 7, czyli mamy 5 do 7. Tutaj również mamy te same podstawy, czyli to, co na dole jest takie samo, natomiast wykładniki, czyli potęgi są różne, czyli podstawy przypisujemy bez zmian, a wykładniki dodajemy. Jeżeli chcemy wykonać takie działanie, to od większej liczby odejmujemy mniejszą, czyli mamy 8 odjąć 3, to jest 5. Natomiast jeżeli dzielimy dwie liczby o tych samych podstawach, a różnych wykładnikach, czyli to, co na dole jest takie samo, a to, co u góry różne, to podstawę przypisujemy bez zmian, a wykładniki od siebie odejmujemy. Czyli tu mamy te same podstawy, bo w podstawie mamy trójkę, wykładniki są różne, czyli podstawę przypisujemy bez zmian, a wykładniki od siebie odejmujemy, czyli mamy minus 3, minus 8. Jeżeli mamy dwie liczby ujemne, to dodajemy je do siebie bez znaku minus, czyli 3 dodać 8, to jest 11, a na końcu przypisujemy znak minus, czyli mamy w wyniku 3 do minus 11. A teraz mamy 3 dzielone przez 3 do 8. Tutaj ta trójka nie ma żadnej potęgi, ale to znaczy, że w wykładniku potęgi jest jedynka, czyli możemy to zapisać jako 3 do pierwszej dzielone przez 3 do 8. Podstawy są takie same, czyli podstawę przypisujemy bez zmian, a wykładniki odejmujemy. Teraz mamy do odjęcia 1 odjąć 8, czyli od większej liczby odejmujemy mniejszą, czyli 8 odjąć 1 to będzie 7, ale przepisujemy znak liczby większej, czyli minus, czyli mamy 3 do potęgi minus 7. Teraz jeszcze mamy dzielenie przedstawione w postaci kreski ułamkowej, ale to nie szkodzi, tu również robimy tak samo. Mamy te same podstawy, a różne wykładniki, czyli podstawy przypisujemy, a wykładniki odejmujemy, czyli 5 odjąć 2 to będzie 4 do potęgi trzeciej. Dowiemy się teraz, jak obliczać potęgę potęgi. Czyli jeżeli liczbę a do potęgi n chcemy podnieść jeszcze do potęgi m, to znaczy, że a przypisujemy, a tutaj te potęgi przez siebie mnożymy, czyli będziemy mieć a do potęgi n razy m. Czyli na przykład, jeżeli chcemy 6 do piątej podnieść jeszcze do potęgi minus drugiej, to tą podstawę, czyli szóstkę przypisujemy, a wykładniki potęgi mnożymy przez siebie, czyli 5 razy minus 2, to będziemy mieć 6 do potęgi minus dziesiątej. Tutaj mamy 3 do minus pierwszej i jeszcze tą potęgę chcemy podnieść do minus drugiej, czyli 3 przypisujemy bez zmian, a tutaj mnożymy przez siebie minus 1 razy minus 2, Dwie liczby ujemne pomnożone przez siebie dają nam liczbę dodatnią, czyli mamy 3 do potęgi drugiej. A tutaj mamy 5 do potęgi trzeciej i jeszcze chcemy to podnieść do potęgi czwartej. Ponownie piątkę przypisujemy bez zmian, a wykładniki potęgi mnożymy, czyli mamy 3 razy 4, czyli otrzymamy 5 do potęgi dwunastej. Ale uwaga, w takim zapisie oznacza to, że do potęgi podnosimy nie całe 5 do trzeciej, bo ono nie jest w nawiasie, tylko samą trójkę, czyli to znaczy, że tylko trójkę podnosimy do potęgi czwartej, co oznacza, że w wyniku otrzymamy 5 do potęgi 81, bo 3 do czwartej to jest 3 razy 3, czyli 9 i jeszcze 3 razy 3, czyli razy 9, 9 razy 9 to jest 81, czyli w tej sytuacji tutaj widzimy, że 5 do potęgi trzeciej i ta potęga trzecia jeszcze podniesiona do potęgi czwartej, to nie jest to samo, co 5 do potęgi trzeciej w nawiasie podniesione do potęgi czwartej. Co zrobić, jeżeli mamy potęgi o różnych podstawach i różnych wykładnikach? Spójrzmy na przykład. Nie mamy tutaj ani takich samych podstaw, ani takich samych wykładników. W takim przypadku trzeba przyjrzeć się, czy jakiejś liczby, która jest w podstawie, nie można inaczej zapisać. Na przykład możemy zauważyć u nas, że czwórkę możemy zapisać jako 2 do potęgi drugiej. Musimy jeszcze pamiętać o przepisaniu piątki, która jest w potędze, czyli bierzemy tą czwórkę, czyli nasze 2 do potęgi drugiej w nawias i zapisujemy, że to jest podnoszone do potęgi piątej. A teraz, jeżeli mamy potęgę potęgi, no to podstawę przepisujemy bez zmian, czyli dwójkę przepisujemy bez zmian, a potęgi mnożymy przez siebie, czyli 2 razy 5. No i 2 do trzeciej przypisujemy. Teraz wymnóżmy. 2 razy 5 to będzie 10, czyli będziemy mieć 2 do potęgi dziesiątej razy 2 do potęgi trzeciej. Czyli teraz mamy te same podstawy, a różne wykładniki, czyli podstawę przepisujemy bez zmian, a wykładniki do siebie dodajemy. 10 dodać 3 to jest 13, czyli będziemy mieć 2 do potęgi 13. Tu ponownie nie mamy ani takich samych podstaw, ani takich samych wykładników i znowu musimy przyjrzeć się, czy tych podstaw nie możemy inaczej zapisać. Zobaczmy, 4 możemy zapisać jako 2 do potęgi drugiej, pamiętajmy o przypisaniu wykładnika, a 8 możemy napisać jako 2 do potęgi trzeciej. Tu również musimy pamiętać o tym, żeby przepisać wykładnik. Teraz mamy potęgę potęgi, czyli to znaczy, że podstawę, czyli dwójkę przepisujemy, a wykładniki mnożymy, czyli mamy 2 razy 7. Tutaj też jest potęga potęgi, czyli dwójkę, czyli podstawę przepisujemy bez zmian, wykładniki mnożymy, czyli mam 3 razy 5, czyli otrzymam 2 do potęgi 14 dzielone przez 2 do potęgi 15. Znowu mamy te same podstawy, a różne wykładniki, czyli podstawę mogę przepisać bez zmian, czyli dwójkę przepisuję bez zmian, a wykładniki odejmuję, bo mamy dzielenie. 14 odjąć 15, od większej liczby odejmujemy mniejszą, czyli od 15 odejmujemy 14. To będzie 1 i przypisujemy znak liczby większej, czyli minus, czyli otrzymam 2 do potęgi minus pierwszej. I kolejny przykład, tu uwaga, nie będziemy tego mogli zapisać jako 3 do potęgi 15, ponieważ tutaj mamy dodawanie. Gdy mamy dodawanie, to tych potęg nie możemy do siebie dodawać. Musimy zauważyć, że mamy 3 razy 3 do potęgi piątej i wtedy zapiszemy to jako 3 razy 3 do potęgi piątej. I tutaj już mamy mnożenie, czyli będziemy mogli tą regułę o mnożeniu potęg o tych samych podstawach już zastosować. Tylko musimy zauważyć, że jeżeli mamy samą trójkę, to znaczy, że ta trójka jest w potędze pierwszej. Jeżeli są te same podstawy, a różne wykładniki, to podstawę mogę spokojnie przepisać bez zmian, a wykładniki dodajemy, czyli 1 dodaję do 5, czyli otrzymuję 3 do potęgi szóstej. Jak sprawdzić znak wyniku, jeśli mnożymy przez siebie potęgi? Na początku musimy sprawdzić znak minus 2 podnoszonego do potęgi szóstej. Jeżeli liczbę ujemną podnosimy do potęgi parzystej, to otrzymamy liczbę dodatnią. Teraz liczba ujemna podnoszona do potęgi nieparzystej da nam liczbę ujemną i liczba ujemna podnoszona do potęgi nieparzystej również da nam liczbę ujemną. Liczba dodatnia mnożona przez liczbę ujemną to będzie liczba ujemna i liczba ujemna mnożona przez liczbę ujemną da nam liczbę dodatnią. A tutaj zobaczmy, pojawia się nam dzielenie, ale to nic nie szkodzi. Działamy w ten sam sposób, czyli liczba ujemna podnoszona do potęgi nieparzystej da nam liczbę ujemną. Dzielimy ją przez liczbę ujemną podnoszoną do potęgi nieparzystej, czyli w wyniku też otrzymamy tutaj liczbę ujemną i mnożymy przez liczbę ujemną podnoszoną do potęgi nieparzystej, czyli przez liczbę ujemną. Liczba ujemna dzielona przez liczbę ujemną da nam liczbę dodatnią. I teraz pomnóżmy ją jeszcze przez liczbę ujemną. Liczba dodatnia mnożona przez liczbę ujemną to liczba ujemna. Jeśli to, co mówię, jest dla Ciebie przydatne i chciałbyś więcej powtórek działów, które pojawią się na egzaminie ósmoklasisty z matematyki, będę wdzięczna, jeśli zasubskrybujesz mój kanał, dasz łapkę w górę lub zostawisz komentarz pod filmem. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam do obejrzenia następnego filmu, w którym znajdziesz zadania z potęgami, które pojawiły się na egzaminie w 2021 i 2022 roku. Na kanale znajdziesz też inne ciekawe filmiki dotyczące egzaminu ósmoklasisty. Możesz też zrobić test, dzięki któremu sprawdzisz, które działa już umiesz, a które musisz jeszcze poćwiczyć. Znajduje się on nam na naszym Facebooku. W przyszłości pojawi się też link do planera z zadaniami powtórkowymi na każdy dzień tygodnia, abyś nie ominął żadnego działu ważnego na egzaminie. Serdecznie zapraszam.